Wieczór, małżeństwo leży już w łóżku. Żona zalotnym głosem mówi do męża.
Nie mam majtek.
Mąż odpowiada jej.
Śpij już. Jutro kupimy.
Uradowana żona wraca do domu i chwali się mężowi.
Zdałam prawo jazdy, teraz zwiedzimy cały świat.
Na to mąż odpowiada.
Ten czy tamten?
Dwóch pilotów leci samolotem. Jeden mówi.
Idę wypróbować tę nową stewardessę.
Przychodzi po 10 minutach i mówi.
Wiesz co? Ta nowa stewardessa jest lepsza od mojej żony.
Na to drugi wstaje i mówi.
Poczekaj, teraz ja ją idę wypróbować.
Przychodzi po 10 minutach i mówi.
Ona rzeczywiście jest lepsza od twojej żony.
Po kilkumiesięcznej namiętnej znajomości dziewczyna pyta swego wybranka.
Znamy się już tak długo. Czy nie powinieneś przedstawić mnie swojej rodzinie?
Jak sobie życzysz. Ale w tym tygodniu to jest niemożliwe. Żona z dziećmi wyjechała do teściów.
W supermarkecie mąż z żoną przechodzą obok stoiska z bielizną. Żona mówi do męża, widząc stringi.
Kochanie, może kupiłbyś mi taką bieliznę?
Ależ skąd? Dupę masz jak kombajn i nie będzie to ładnie wyglądać.
Wieczorem leżą razem w łóżku i mąż robi delikatne podchody do żony.
Może się troszkę popieścimy, no wiesz?
Żona odpowiada mu na to.
Dla takiego jednego małego kłosika nie będę kombajnu uruchamiać. Ostatnio zaproponowałam mężowi zabawę w doktora.
I co, jesteś zadowolona?
Najpierw czekałam 3 godziny, a potem mi poświęcił 2 minuty.
Mąż z żoną umówili się, że jak będą mieli na siebie ochotę, to zasygnalizują to mówiąc „mam fula”. A jak nie będą mieli ochoty, to będą mówić „mam karetę”. Jednego dnia mąż mówi.
Mam fula.
Żona odpowiada.
Ale ja mam karetę.
Drugiego dnia żona mówi.
Mam fula.
Mąż odpowiada.
A ja mam karetę.
Żona patrzy na spodenki męża i mówi.
Przecież widzę, że masz fula.
A mąż na to.
Co to za gra, jak mi w karty zaglądasz?
Dwóm przyjaciółkom po długich namowach udało się wreszcie przekonać mężów, żeby zostali w domu, a one same wychodzą na kolację do knajpy, żeby przypomnieć sobie dawne czasy. Po zabawnie spędzonym wieczorze, dwóch butelkach białego wina, szampanie i buteleczce wódki opuszczają restaurację całkowicie pijane. W drodze powrotnej obie nachodzi nagła potrzeba, może dlatego, że dużo wypiły. Nie wiedząc, gdzie iść się wysikać, jedna mówi do drugiej.
Wejdźmy na ten cmentarz, tutaj na pewno nikogo nie będzie.
Wchodzą na cmentarz, najpierw jedna ściąga majtki, sika, wyciera się tymi majtkami i oczywiście je wyrzuca. Widząc to, druga od razu sobie przypomina, że ma na sobie drogą markową bieliznę od męża i szkoda, by ją wyrzucić. Ściąga więc majtki, wkłada je do kieszeni, sika i zrywa kokardę z pierwszego lepszego wieńca, żeby się podetrzeć. Na drugi dzień mąż pierwszej dzwoni do męża drugiej.
Jurek, nawet sobie nie wyobrażasz, co się stało? Koniec mojego małżeństwa.
Dlaczego?
Moja żona wróciła o 5 rano kompletnie pijana i na dodatek bez majtek. Od razu wywaliłem ją z domu.
Marek, to jeszcze nic. Wiesz, co wykombinowała moja. Nie tylko przyszła pijana i bez majtek, ale miała włożoną w tyłek czerwoną kokardę z napisem Nigdy cię nie zapomnimy. Łukasz, Ignaś, Stasiek i pozostali przyjaciele z siłowni.
Wraca mąż z delegacji trochę wcześniej niż zawsze. Wchodzi do sypialni, a tam w łóżku leży obcy, nagi facet. Pyta się go.
Gdzie moja żona?
W łazience bierze prysznic.
Ja schowam się w szafie i zobaczę, co żona zrobi, a ty bądź cicho.
Wraca żona w podomce i mówi do gościa w łóżku.
Bierz mnie teraz, mocno, brutalnie, aż się posikam.
Otwórz szafę, to się posrasz.
Mąż mówi do żony.
Kochanie, mam dzisiaj zebranie i wrócę trochę później.
Znam te twoje zebrania, wrócisz rano kompletnie pijany i bez pieniędzy.
No wiesz, kochanie, jak możesz tak myśleć?
Godzina 5 rano, pijany mąż stoi pod drzwiami i mówi.
No i wykrakała cholera.
Mój mąż zupełnie się mną nie interesuje jako kobietą.
Spróbuj włożyć jakąś seksowną czarną bieliznę.
Już tak zrobiłam.
I nie pomogło?
Uniósł głowę z nad gazety i spytał, kto umarł.
Rozmowa dwóch mężczyzn w pociągu.
Ja, proszę pana, najmilsze godziny zawdzięczam filmom.
Nie wiedziałem, że z pana taki kinoman.
To nie ja chodzę do kina, ale moja żona.